Tip numer dwa. Jakie rośliny posadzić na tych grządkach, które zrobicie? No, wszystko zależy trochę od tego, w jakim miejscu ta grządka się znajduje, czy na słońcu, czy w cieniu. Moja akurat znajduje się w półcieniu. I to, o czym należy pamiętać, że ten kompost będzie dosyć żyzną ziemią, to znaczy warto tam posadzić rośliny, które takiej żyznej ziemi w pierwszym roku wymagają. Dodatkowo grządka będzie gotowa, ten kompost będzie przegryziony dopiero na jesieni. Ja na swojej grządce bym posadził takie rośliny jak konwalie, czy poziomki, czy rośliny azjatyckie, takie jak musztardowce, mizuny. Te możemy też wysiać na jesieni, one należą do rodziny kapustowatych i spokojnie sobie tutaj poradzą i wykiełkują i na wiosnę będziemy mieli już dosyć przyjemne, duże rośliny, bym nawet powiedział. Dodatkowo do tego mogą dochodzić rośliny cienioznośne, takie jak roszponka, różnego rodzaju sałaty, które też wymagają sporego nawożenia. Możemy pomyśleć też o krzewach, takich jak jagody goi czy porzeczka czerwona. One też w takim półcieniu, jak u mnie na grządce, się odnajdą. I tip numer trzy, słuchajcie, to warto zadbać o naszą grządkę kompostową, o ten kompost, dlatego że on potrzebuje zwyczajnie wilgoci. Także sprawdzajcie wilgotność tej, tego materiału, dlatego też, że ta wilgoć odparowuje razem z temperaturą. Ten kompost będzie się delikatnie nagrzewał nawet do trzydziestu, czterdziestu, czasem pięćdziesięciu stopni i on odparowuje. W związku z tym raz na jakiś czas warto sprawdzić, jeżeli jest zbyt suchy, po ściśnięciu nie poczujecie tej wilgoci w kompoście, to warto po prostu przejść z konewką i go podlać. To spowoduje, że bakterie, które go przerabiają, będą pracowały dużo efektywniej, a wy ten efekt kompostu osiągniecie e, znacznie szybciej. No i to, o czym warto pamiętać, czyli zgromadźcie materiał, e, szczególnie liście, e, na jesieni już, czyli spowodujcie, że e, znajdziecie sobie jakąś przestrzeń gdzieś w koło, nawet to mogą być worki wielorazowe, może to być jakiś kojec przewiewny, gdzie te liście będziecie gromadzić. To jest naprawdę na wagę złota z mojego doświadczenia. Jeżeli chcecie kompostować, robić takie grządki z kompostu, to warto liście sobie zawczasu zgromadzić na jesieni. Niech one sobie leżą przez zimę i na wiosnę będą już bardzo przydatne. Na jesieni też możecie już je wykorzystać do zrobienia grządki. Jeśli podobał Wam się ten film i chcielibyście usłyszeć o innych roślinach, o innych metodach uprawy, o ekologicznym sposobie na ogród w mieście, napiszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. Do zobaczenia.